Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Mercedes, naprawa, serwis i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu na podnośniku, jeszcze na dworzu, konstrukcja leży dalej tu, to jest nieważne. Mamy na podnośniku tutaj M L-a W sto sześćdziesiąt cztery trzysta dwadzieścia C D I. Po raz drugi on już był u mnie jakiś czas temu, bo mechanicy majstry polegli. Ja klientowi naprawiłem. Tam był problem ze skrzynią, dokładnie ze sterownikiem skrzyni i, i coś tam jeszcze robiłem, nie pamiętam. I potem klient do mnie zadzwonił, że prawdopodobnie skrzynia, coś tam ze skrzynią się stało, ponieważ y, szarpie, cuduje, y, nie jechać. Faktycznie pojechałem akurat, y, pożyczyłem lawetę, przywiozłem ten samochód y, do, na miejsce, do siebie, pojechałem. Faktycznie ten samochód y, kulał, nie szło nim jechać w ogóle, szarpał, cudował. Problem był, problem był tutaj w, w całym reduktorze. Ja to musiałem, ja to musiałem zrobić po swojemu. On był ten reduktor robiony, ale no niestety majstry polegli po raz kolejny. I teraz tak, tutaj, tu tam sobie zabezpieczyłem po swojemu i śruby i tą, ale jeszcze są y, zaznaczone w paru miejscach, żeby go nikt po mnie już nie rozbierał i będę wiedział. Y, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że tu już zostało naprawione, to nie była prosta naprawa. Niby prosty reduktor, niby coś, ale tak było i to nie była kwestia samego łańcucha. Było coś innego. Teraz go opuścimy i, i, i opowiemy. Samochód już jeździ dobrze. Nie przerywa, nie, nie szarpie, nic się nie dzieje. Bo to nie był, to nie był przeskakujący łańcuch, nie, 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 żeby tam, żeby nie było. Tam jest jeszcze takie sprzęgło, sprzęgiełko, no to nieważne to jest zresztą. Jest zrobione. Musiałem chwilę na tym posiedzieć, bo to tak faktycznie były wskazania na, na skrzynię, a to skrzynia wcale nie była, nie? Także, yy, także to mamy naprawione. I jeszcze był taki temat, że po prostu klient zgłaszał mi, że wszystko jest niby w porządku, że niby nic się nie dzieje, że tam można tak jeździć, ale faktycznie było tak, że jeżeli jechaliśmy na przykład, jeżeli ze startu, ze startu miał pełną moc, wszystko w najlepszym porządku było, Ale chodzi o to, że z miejsca miał przyspieszenie dobre, ale jadąc z całą prędkością, powiedzmy sześćdziesiąt na godzinę, on już, i, i gdy dodaliśmy gwałtownie gazu, on się niby rozpędzał, niby ta prędkość szła, ale tak jakby nie miał pełnego doładowania. I błędów nie było, wartości rzeczywiste się zgadzały i to było ciężkie do zdiagnozowania, ponieważ nie będziemy wymieniać wszystkiego, bo to jest bez sensu. To szło tutaj o mapę, o program w sterowniku, ponieważ tutaj już też przede mną było grzebane, bo klient go kupił z zagranicy zatartego, klient po prostu, bo tak grzebali, tak grzebali za granicą w sofcie, że i go, i go pałowali, że zatarli silnik, klient sobie ten silnik naprawił, nie wiem gdzie, nie wiem jak, ale sobie go tam niby naprawił. I tyle. Ja tutaj musiałem te softy porównywać, posiedzieć nad tym wiele godzin, bo to nie jest takie proste, wbrew pozorom, że wgrywamy soft, gotowca, coś tam, ten, to tak nie jest, naprawdę tak nie jest. Może w innych samochodach to przechodzi, w Mercedesie to na pewno nie przechodzi, Mercedes jest bardzo specyficznym autem co do takich tematów, ale jest to wszystko zrobione, jest to ogarnięte, samochód się zachowuje normalnie, czy od zera przyspieszenie, czy jadąc z całą prędkością i damy gazu, to te obroty nie idą tak, tylko idą szybciej dużo, się zbiera, się wciąga, oczywiście jak na silnik trzylitrowy. Jest wszystko w porządku, nie? Bo trzylitrówka, czterolitrówka to dwa różne motory, nie ma co ich y, porównywać co do mocy, do, do przyspieszania i w ogóle, ale tutaj jest to naprawione, ale to mówię, godziny siedzenia y, i, i porównywania mapy, parametrów i w ogóle. Klient tutaj założył oczywiście nastawnik nowy, podejrzewałem on, yy, jednak nie on. Tu klient założył sobie nowy E G R. Ja nie zakładam nowych E G R-ów, ponieważ nowe E G R-y, umówmy się, to nie działają dobrze. Albo nowy z serwisu, albo używany dobry, albo wywalamy go zwyczajnie. Bo takie zamienniki, one dobrze nie, nie pracują, nie chodzą, także nie polecam, ale yy, tutaj resztę posprawdzaliśmy. Oczywiście po majstrach, także no, majstry chcieli mu skrzy-, klientowi skrzynię wymieniać, cuda na kiju, takie rzeczy. Ja to wszystko zrobiłem, to nie była całkowicie, to nie była skrzynia, jest to naprawione i tutaj proponuję majstrom troszkę tak inaczej podchodzić do spraw, bo ja naprawdę nie, nie chcę komentować, nie chcę negować czyjejś pracy, ponieważ szanuję to, jak każdy chce to naprawić i się stara, tylko że wielu ludzi ma mało pokory i no co to, co to nie oni i takie tam cwaniakowanie i w ogóle tak i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Yy, czego bardzo nie lubię, no bo tak jest, tak się nieraz spotykałem już z różnymi warsztatami i tak naprawdę co to nie oni, a i tak te samochody wracały do mnie z powrotem, bo nie dawali rady, nie? To raz i dwa, no tu możemy spotkać, na przykład, możemy zobaczyć na przykład prosta, prosta sprawa, jakiś mechanik, który rozbierał temu panu silnik, no działa ten silnik, nie mogę powiedzieć, bo działa, nie? Jako tako działa, chociaż tam jest zapocenie na połowie między skrzynią a silnikiem. Podejrzewam, że coś źle, go, źle zrobione jest, niedobrze i to gwarantuję, że tak jest, bo tam tego nie powinno być pod spodem. Ale tutaj mamy kabel na przykład plusowy od, yy, od, yy, od świec żarowych, od przekaźnika świec żarowych i on idzie sobie tu gruby plus do alternatora, tam na dół, na dół, na, na dół sobie idzie i on tutaj się obciera, proszę zobaczyć, on tutaj nie jest jego, yy, kamera nie chce wyostrzyć, nie chce tutaj, on to nie jest jego oryginalne miejsce, on się obciera i w końcu te widełki przetrą ten kabel, tu idzie stały plus, dotknie do masy, samochód się spali, spali się instalacja, sterowniki i tyle. W najlepszym wypadku samochód się nie spali, tylko popali się cała instalacja, kable i łącznie ze sterownikami i dopiero się narobi problemu, bo już taki przypadek znam i to nie było naprawdę to, żeby to zrobić potem to jest masakra. Idzie wszystko zrobić, ale po co? No i widzicie, majstry, no proszę, widzicie? Majstry, no majstry. Tak się nie robi, to muszę poprawić oczywiście. Puścić go, on powinien iść tam w innym miejscu. No dobrze, pękło jakieś mocowanie, coś, niech tutaj by zrobił ładnie na opaseczkę, żeby to wszystko miało ręce i nogi, okej, nie? Yy, ale co, o co chodzi? Także tutaj mam to ogarnięte. Zrobiłem jazdę próbną, dlatego nie zakładałem tych blach tutaj osłon, bo jeszcze jest turbina gorąca, ponieważ mówię, no, no ja też mogę się pomylić z czymś, dlatego nie zakładam tych osłon, tych blach, żeby zrobić jazdę testową w razie, w razie czego, żeby sobie tam po prostu wszystko posprawdzać i mieć do tego dobry dostęp. Teraz już wiem, że jest wszystko dobrze, mogę to poskładać, niech to przestygnie. Odmę oczywiście jest, klient założył sobie oryginalną, bardzo się chwali. Odmy zakładamy oryginalne najlepiej, nastawniki turbiny zakładamy najlepiej po regeneracji, oryginalne po regeneracji, prawdziwej regeneracji oczywiście. Mam taką firmę, co regenerują dobrze. E G R zakładamy używany albo nowy z serwisu, jeżeli kto, jeżeli ktoś chce i chce zapłacić, to może założyć z serwisu jak najbardziej, albo używany, sprawny, czysty, chodzący, a nie zamiennik tani, bo to jest zamiennik, te zamienniki to po prostu, no umówmy się, nie są zbyt dobre i tyle, nie? Także Yy, co tutaj więcej? To było chyba na tyle. To było chyba na tyle. Mm, taki samochód jakbym miał, oczywiście, bo te silniki nie mają zbyt dobrej opinii, te trzysta dwadzieścia C D I, ale uważam, że sam silnik dobrze zrobiony będzie pracował. Jakbym miał. No pewnie jeszcze muszę ogarnąć moje te czterysta dwadzieścia M L-a, muszę ogarnąć i tego G L-a, ale <laughs> konstrukcja leży, nieważne. Ale yy, yy, moi drodzy, co chciałem mówić, to taki silnik sobie, na, jakbym kupił taki, zakupił taki samochód, nawet poliftowy, nawet przedliftowy jak ten, są bardzo ładne egzemplarze. Jakbym trafił taki zadbany, yy, silnik by jeszcze działał, to wyciągnął ten silnik działający, zmienił profilaktycznie panewki główne, korbowodowe, yy, przehanował sobie yy, cylindry, pomierzył je, aczkolwiek jakby kompresja była bardzo dobra, to bym wstawił nowe pierścienie na nowy hon i byłoby sto procent dobrze. Nowy rozrząd, wiadomo, uszczelniacze, wszystko, wszystko. Ewentualnie konwerter bym dał do zregenerowania, żeby, yy, żeby już tej skrzyni nie wyciągać. Łącznie z reduktorem sobie naprawił i bym jeździł parę lat bez dotykania palcem, tylko bym zmienił, zmieniał oleje i filtry. Co do oleju, ja stosuję teraz stosuję Fusz, Petronas, przeważnie teraz, teraz ogólnie ostatnio stosuję Petronasa A M G pięć W czterdzieści C cztery z normą Mercedesa, jest bardzo dobry olej, ale klientom, ale ogólnie ja, ja lubię olej bardzo y, lać do swoich Mercedesów, czy tego, co sprzedałem, czy obecnych aut, które mam. pięć W pięćdziesiąt leję. Ja osobiście nie pytam się, nie chcę was, nie chcę, żeby nikt, ktokolwiek komentował tego, ponieważ każdy ma indywidualne zdanie na ten temat, zdania są podzielone, że samochód się zatrze, popiół, zbyt duża ilość popiołu, takie tam rzeczy, D P F-y, ta, tak, tak, tak dalej, tak dalej. To tak nie jest do końca. Najważniejsze jest, żeby zmieniać ten olej co dziesięć tysięcy. Ja nieraz zmieniam sobie co osiem tysięcy, ponieważ te silniki, umówmy się, są jakie są. To nie jest stara Astra, że ten silnik pojedzie na byle czym i, i będzie zawsze dobrze, nie? <clears throat> No niestety nie, tak nie jest. A tak naprawdę koszt wymiany oleju nawet co osiem tysięcy kilometrów jest żadnym kosztem w porównaniu do remontu takiego silnika, nie? Tak. Także uważam, że te silniki są bardzo fajne, tak samo jak i te czterysta, te, i tak samo jak i te czterysta dwadzieścia V osiem, nie? Yy, to było, było na tyle z opowieści. A ten akurat jest ładny egzemplarz. Tam jest mój G L czterysta dwadzieścia, on jest opłacony, zarejestrowany, wszystko jest. Muszę opłacić oczywiście tego mojego M L A M G, ale pierwszy chcę zająć tym G L-em, ponieważ tam jest silnik rozłożony na części pierwsze. Yy, tam częściowo po, po naprawach ten silnik jest, ale mam tu na niego inny plan, inny, zupełnie inny plan.
I zupełnie inny silnik chcę wstawić, <clears throat> ale to będę nagrywał o tym odcinek osobno i wtedy poproszę Was o opinię, jak to Wy widzicie, jak, bo być może prawdopodobnie dużo, wielu ludzi by się skusiło na inny silnik do tego G L A, jak remontować tą czterysta dwadzieścia, która jest bardzo kosztowna w naprawie, bo jest bardzo kosztowna. Yy, I tyle, ale to w kolejnym odcinku opowiem, jaki mam plan i zobaczymy, co w ogóle mi wyjdzie. Myślę, że powinno wyjść. Nie wyjdzie, też nie będzie wstydu. Wstydem jest nie podejść do tematu. <laughs> Ale to tam będzie w kolejnym odcinku. Na razie tutaj zajmiemy się tym i zajmiemy się taką E-klasą, która tam stoi z tyłu znajomego, bo <laughs> stoi już jakiś czas i tam to nie to, że go zwodzę coś, ale, ale po prostu muszę się w końcu za nią wziąć, bo obiecałem, że zrobię tam układ wtryskowy, same gniazda wtryskiwaczy i pompa wysokiego ciśnienia, naprawa gwintów w głowicy, co, co trzymają łap, wtryskiwa, łapkę, czyli przykręcę łapkę, co trzyma wtryskiwacz. Muszę to zrobić, bo już kurczę, naprawdę to długo trwa. A robię sam i tak dalej, i tak dalej, nie? Także yy, tu kolejny temat mamy po majstrach ogarnięty. Ja ten samochód przywiozłem oczywiście, zrobiony, znaczy zrobiłem go i teraz klient sobie go odbierze. Sądzę, że będzie zadowolony, muszę paliwa dolać, jeszcze sobie nim jeszcze pojeździć, ale jest wszystko ok. Ale wiadomo, trzeba zrobić ileś kilometrów, żeby... Yy, no bo wiadomo, jak to wszędzie i zawsze jest, że może coś po prostu wyskoczyć, yy, w sensie błąd, który trzeba poprawić, cokolwiek, no trzeba zrobić parę kilometrów, nie? Trzeba po prostu samochodem pojeździć. Także bardzo proszę, jak to, bardzo proszę jeszcze, jak udostępniać moje filmy, wysyłać dalej, wysyłać w świat, niech przyjeżdżają do mnie samochody do naprawy i ja w zamian będę starał się jakąś wiedzę wam przekazywać. Y, oczywiście tak najlepiej, jak tylko będę to pot-, y, będę potrafić, y, żebyście uniknęli jakichkolwiek błędów i tak dalej, i tak dalej. Olej, broń Boże, czy różnych firm, jak są różni, co tam nagrywają filmy, nie będę żadnych tam reklamować, żadnych środków, ponieważ dla mnie to jest bez sensu, to nie o to w tym chodzi, żeby tylko, tylko co do pukanek też zrobię o tym kolejny odcinek, co ja o tym sądzę osobiście i mi nikt za to nie płaci, tylko to są moje, moje osobiste, prywatne zdanie i tyle, nie? Yy, mi samochody wszystkie działają, wszystkie chodzą, nie biorą oleju i robię tak od lat i gwarantuję, że wszystkim będą chodzić, jak będą robić tak samo, ale to będzie wszystko w kolejnym odcinku. Także bardzo proszę udostępniać moje filmy, subskrybować. No i co ty? No i tyle, nie? Żeby samochody do mnie przyjeżdżały do naprawy, żebym mógł jakoś yy, Się rozwinąć <laughs> jeszcze więcej. Także dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia do kolejnego filmu, który będzie już niebawem z E-klasy W dwieście jedenaście, układ wtryskowy i tak dalej. Do zobaczenia.